Proszę Państwa, Defil Kosmos, reaktywacja, dzień pierwszy. Dzisiaj zająłem się gryfem. No i co tu mamy? Mamy wyjęte progi. Zamówione są nowe. Postanowiłem zlikwidować próg zerowy. Będzie normalne siodełko. Ruszona śruba, pręt działa, także fajnie jest. Ogólnie troszkę lakier wyczyściłem. Główka zostaje taka lekko podniszczona. Miarowki przeczyszczone. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz druga strona. Sfrezowana stopka. Troszkę, żeby był gryf lekko jak w Les Paulach. Także widać to jest. Zaślepiony otwór na uchwyt do paska. Będzie w innym miejscu. No i przede wszystkim tak to wygląda. Zeszlifowany. Postanowiłem zmienić profil troszkę. No ale niestety, no profil jest fajny, bardzo cienki, może nie wyścigowy jak w Ibanezach. No ale naprawdę jest fajny. No niestety, prawie nieszczęście się przydarzyło. Okazało się mianowicie, że w tym miejscu prawie do pręta się niestety dobrałem. Już tu więcej nie będę szlifował, tylko jeszcze papier 400 pójdzie. Boję się, że pręt wyjdzie na wierzch, no ale niestety, no takie ryzyko zostało podjęte. Proszę Państwa, grubość gryfu jest 21,5 mm, dokładnie na mniej więcej tam pierwszy, drugi próg. Także no, Ibaneza z tego nie zrobię, ale naprawdę jest profil fajny się zrobił, takie C. Na dzisiaj, na dzień pierwszy to dość, czekamy na zamówione części.
Co ciekawe, w moim kosmosie ta klejonka jest, tak się nie wyróżnia jak w niektórych. Tych, co miałem okazję widzieć gdzieś tam. Nie wiem, z jakiego to jest drewna.